Witam Cię na wycieczce z Ryanair do Wrocławia. Lecimy o ósmej piętnaście pięknym Boeingiem. Podstawiony na czas, wszystko gotowe. Pogoda bardzo słaba, ale w kabinie pełno ludzi. Wszyscy korzystają z trzydzieści dziewięć złotych za bilet. No i cóż, najpierw kołujemy, to jeszcze nie jest start. Trochę przyspieszony, a nawet czterokrotnie przyspieszony film, żeby zobaczyć, ile to do zakrętu, ile to trzeba trasy pokonać. Trochę prostej. Znowu zakręt. Tam już, proszę, śmigają samoloty. Jeden za drugim startują. No i mamy. Będziemy teraz się podrywać do lotu. Powolutku, pomalutku przyspieszamy. Jest prędkość, jest zabawa. Wszystko byle za niecałe pół godziny być we Wrocławiu. Ja akurat z Warszawy z Okęcia lecę. No i gotowe. Jesteśmy już w powietrzu. Ciach. Rewelacja. Tyle widać. Warsaw Downtown. Tak jak kogoś znudziło latanie, to może sobie trochę przewinąć do przodu. Poznamy ulicę. No to na Wrocku żeśmy wylądowali. Tutaj już nie żadnym autobusikiem, tylko z buta po płycie. No i jesteśmy. Najpierw autobus sto sześć, ponieważ była brzydka pogoda i padało i było ciasno, to już jazdę autobusem nie nagrywałem. W każdym razie tutaj się wysiada i przez ten mostek na drugą stronę. Bardzo ładne rondo. Ulica chyba Podwale, jeśli dobrze pamiętam. Piękne są te wrocławskie mosty. Zieleń, czysto, ładnie. Można nie tylko do zoo jechać, można po prostu pojechać i sobie pospacerować po mieście. Dolny Śląsk. Z Warszawy na Dolny Śląsk trzydzieści minut. Bardzo fajna architektura. Chyba gotycka. Tutaj z tego przystanku czwórką do zoo. Nie w tą stronę jak kamera, tylko w drugą stronę. Stamtąd nadjedzie tramwaj. No jesteśmy teraz na wiadukcie, ponieważ tu jest na dole linia tramwajowa. No i już mamy czterdzieści pięć, normalny, masa atrakcji, dużo chodzenia. Na samym początku po lewej stronie mamy lwy, samochód taki z otwartym oknem do safari, vis-a-vis akwarium, afrykarium, oceanarium, głównej atrakcji Wrocławia, mamy zebry.
Afrykarium jest w oddzielnej mojej produkcji, na oddzielnym filmie. Zapraszam do obejrzenia. To są foki, nie w afrykarium, tylko już jako foki fo-, foczkowe. Widać odbicie niestety lustrzane się zrobiło. Po zewnętrznej widać ludzi, ale foczki śmigają. Akurat była pora karmienia, rybki na dnie. Jedna była zachłanna, zbierała kilka. Tu mamy murenę. To, jeśli dobrze kojarzę, to są dwa ujęcia właśnie z afrykarium. Tutaj rekin i pingwiny. To żeby nie było, że nic o afrykarium. Misiek spacerował z prawej na do lewej, z lewej do prawej. Brunatny. Taki jakiś. Chyba czekał na karmienie, albo czekał, aż ktoś może podejdzie do niego. Wilki bardzo leniwe, żadnych owiec widać tego nie było w pobliżu. Jedyna, jedyny ruch to głowę podniósł, popatrzył lub popatrzyła i tyle. Aczkolwiek ich chociaż było widać. Tygrys zakryty, odpoczywa też, niestety. Ruchu nie zaznał. Tutaj mamy wielki wybieg nosorożca, nosorożec tam, tam, tam daleko za drzewem. Tu mamy zbliżenie, niestety zoom cyfrowy, więc troszkę drga. Masywny czołg, nosorożec jest piękny, wielki, majestatyczny. Przechadza się. A to taki zrzut góry. No, w kierunku małp się udajemy. Małpy, niektóre nie były bardzo, a bardzo jakieś ruchliwe, atrakcyjne. Te maluchy tutaj się zabawiały ze sobą dość dynamicznie. Tak, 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 jak najbardziej. Małpy to lubią przy ludziach się bawić. Tutaj była pielęgnacja jednego leżącego leniucha. Co oni mu tam pielęgnowali lub one pielęgnowały. To już one wiedzą najlepiej same. Człekokształtne, olbrzymie wrażenie robi szympans z gory, po prostu pawian. Mega. Mega olbrzymy, są tam takie łapki obcięte do porównania, jak to wygląda. Potem była wizyta w terrarium. W terrarium jest również oddzielny film, ponieważ sporo jest atrakcji. A na zewnątrz po wyjściu z terrarium mam taką lamę. No i skracając wycieczkę, udajemy się do koni. Takie rancho. Obok jest dzieci, dzieciniec. Dzieciniec, ponieważ są tam małe dzieci, dzieci owieczek, dzieci kóz. A konie naprawdę zadbane, wygłaskane maksymalnie, jak to się tylko da.
Wszyscy je tam oglądają, podziwiają, głaszczą. A po lewej stronie można się z kucykami pobawić. No i jeszcze raz z tyłu widać całe Afrykarium, olbrzymi, duży budynek, gigant. Naprawdę ponad godziny zwiedzania. No i cóż, trzeba lecieć na lecieć. Popędzać tramwajem na lot. Tu mamy przejazd przez jeden z mostów. Taki rzut na widok z okna, to się mija. To są przychodnie, stare budynki, w których mieszczą się przychodnie lekarskie N F Z. Port lotniczy, jak widać w lewo. Rondo. Takie trochę spore. No i przejazd przez duży most wrocławski. A raz będziemy na lot. Potem na autobus i lotnisko. No i już, droga powrotna. Dziękuję za wizytę we Wrocławiu. Polecamy.